Rozpraszanie działań przynosi klęskę i trzeba to zapamiętać raz na zawsze. Dzięki temu unikniesz kosztownych błędów i dzięki temu osiągniesz znacznie lepsze rezultaty. Fundamentem tego zjawiska jest zrozumienie, że klient ma gigantyczny wybór. Może wybierać z setek firm. Dlatego musisz go jak po sznureczku poprowadzić od momentu, w którym cię nie zna, zaufa ci, uzna, że ten produkt jest świetny, aż do momentu, w którym podejmie decyzję zakupową. Zauważyłem takie błędne koło, że wymyślamy bardzo dużą liczbę produktów i próbujemy je sprzedać w wąskim oknie sprzedażowym. Czyli wprowadzamy produkt za produktem, poświęcamy im bardzo mało czasu. Czyli powiedzmy na produkt jest tam kilka tygodni. Bo gdzieś usłyszeliśmy od klienta, że no to jest świetny pomysł, że ja bym chciał coś takiego. I na podstawie jakiejś jednej, dwóch, trzech opinii wprowadzamy produkt. Publikujemy jednego posta na Facebooku, może dwa, może stworzymy jakąś podstronę i po kilku tygodniach jesteśmy zaskoczeni, że sprzedaż nie jest na takim poziomie, jakbyśmy tego pierwotnie oczekiwali. Dzieje się tak, ponieważ klient naprawdę ma wybór i on może być zainteresowany, ale nie jest wystarczająco przekonany, rozgrzany, nie jest poprowadzony przez cały lejek sprzedażowy od momentu właśnie, w którym ci nie ufa, bo bardzo często jest tak, że sprzedajemy te nowe produkty do osób, które kompletnie nas nie znają. I tutaj przytoczę słowa świetnego australijskiego marketera Sabri Sabi, który zgodnie z jego badaniami twierdzi, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie kupuje od razu. Czyli nasz marketing, taki nazwijmy sobie to instant marketing, ja chcę sprzedaży tu i teraz tego nowego produktu, jest skierowany do garstki, do kilku procent osób. To teraz jak maksymalnie się skoncentrować i dowieść sprzedaż produktu? Jak nie rozpraszać swoich działań? Jak nie popełniać tych największych błędów? No i oczywiście ostatecznie jak osiągnąć sukces i cieszyć się ze sprzedaży, z gigantycznej sprzedaży nowego produktu. Przyrównajmy sobie proces sprzedaży produktu do randkowania i poznawania nowej osoby. My jako przedsiębiorcy kochamy oświadczać się już na pierwszej randce. Nie ukrywam, jest to dosyć ekscytujące, ale teraz w ilu przypadkach uda się to skutecznie zrealizować? W ilu przypadkach nasza partnerka zgodzi się za nas wyjść po piętnastu minutach, po pięciu minutach, po minucie od momentu, gdy nas poznała? Odpowiedź jest jasna i klarowna, ale jednak cały czas chcemy oświadczać się na pierwszej randce. Ba, chcemy oświadczać się po pierwszej minucie od poznania się. A trzeba przecież troszeczkę poflirtować. Zanim w ogóle zaczniemy flirtować, to jeszcze trzeba się poznać. Trzeba pójść na kilka randek. Później trzeba coś przeżyć wspólnie, a dopiero później się oświadczamy. No jasne, mówi to gość, który się oświadczył po ośmiu tygodniach, ale jednak po ośmiu tygodniach, a nie po pięciu minutach. Zatem wiemy już, że sprzedawanie produktu jest jak randkowanie, jak poznawanie nowej osoby. Na samym początku trzeba sobą zainteresować. Kim ja w ogóle jestem? Jak zaczynasz sprzedaż produktu, to nieważny jest tylko produkt, ale też ty. Kim ty jesteś? Czy można ci zaufać? Czy jesteś osobą wiarygodną? Ponoć takie pytanie, które często mamy w głowie jest, czy nie wyjdę na głąba? Czy jak to kupię, to się nie okaże, że to jest jakieś badziewie? Czyli ludzie na samym początku w ogóle no, nie ufają marce. I ty jakoś to zaufanie musisz zbudować. Czyli pierwszym krokiem jest to, żeby się poznać. Dlatego fajne jest, gdy jak sprzedajesz produkt, to jak go prezentujesz, czy jakieś zajawki robisz, prezentujesz swoją osobę właściciela lub zespołu, pokazujecie siebie jako ludzi. Świetnym przykładem jest to, jak w szkołach językowych reklamujemy nową placówkę, to najlepszym zabiegiem jest opublikowanie zdjęcia siebie, całego zespołu, jak na przykład, nie wiem, remontujemy lokal, albo jak stoimy przy znaku drogowym w mieście, w którym otwieramy tą placówkę, czyli pokazanie siebie jako osoby. I taka fotografia jest znacznie skuteczniejsza niż cokolwiek innego. Ale proces bardzo często pomijany. Czyli od razu próbujemy znowu się oświadczyć. Dlatego zbuduj zaufanie, pokaż, kim jesteś, pokaż siebie na samym początku. I zrób zajawkę. Nie sprzedawaj od razu. Powiedz, co planujesz. Możesz się też zapytać o zdanie ludzi, co uważają na ten temat, albo wciągnąć ich do tego, aby razem z tobą zaprojektowali ten produkt. Możesz zadać im pytania. Możesz mieć link do ankiety. Co ty byś zrobił? Jakie korzyści, cechy produktu są dla ciebie najważniejsze? Zostaw do siebie kontakt. Dostaniesz minus trzydzieści procent na pierwszy zakup właśnie tego produktu. Kto tak robi? Praktycznie nikt tak nie robi. Która restauracja robi wielkie halo ze swojej nowej karty? Pokazuje proces, jak gotują, jak się przygotowują. Która zachęca do tego, żeby ktoś przetestował, nawet za darmo, kilku klientów. Niech porobią zdjęcia, niech wrzucą do mediów społecznościowych. Nie robimy tak. Wręcz przeciwnie, często jest tak, że po prostu wrzucamy w wir i okej, przecież wrzuciłem posta na Facebooku. No wszystko fajnie, tylko że jak wygląda twoje życie, jak wygląda życie klienta, jak bardzo obecnie się śpieszymy, jak dużo mamy frustracji w ciągu dnia i co, liczymy na to, że ktoś zauważy?
Czyli pierwszy etap to jest zbudowanie zaufania, to jest wciągnięcie klienta w grę. To jest pokazanie mu, nad czym my w ogóle pracujemy. Dopiero później przechodzimy do edukowania go na temat tego produktu. I tu się świetnie sprawdza wideo, opowiadanie o tym produkcie. Odpowiadanie na najczęściej zadawane pytania. Jak jeszcze ich nie znamy, to musimy wymyślić. To jest takie kilka podstawowych pytań. Co to jest? Dla kogo to jest? Czy to na pewno jest dla mnie? W czym mi to pomoże? Jakie problemy to rozwiąże? Czy mogę temu ufać? Czy jest to lepsze od innych rozwiązań? Bo bardzo często alternatywy pogrzebią naszą sprzedaż. My musimy troszeczkę zniechęcić człowieka do kupna innych rzeczy. Nie musimy robić tego bezpośrednio. Możemy opowiedzieć o tym, że inne mają takie rozwiązania, a my zaprojektowaliśmy to inaczej. Dlaczego? No, z powodu tego, że to jest skuteczniejsze, efektywniejsze i tak dalej i tak dalej. Bardzo dobrą praktyką jest, żeby ogłosić na pewnym etapie sprzedaż, czyli wystartowaliśmy, od teraz sprzedajemy. I zwłaszcza na tym pierwszym etapie musimy mieć jakąś ofertę specjalną. I teraz trzeba przez ten okres, w którym rozpoczęliśmy sprzedaż i powiedzmy przez cztery tygodnie trwa promocja, to w ciągu tych czterech tygodni musimy przekonać klienta, że to jest słuszny wybór. Fajnie by było w tym okresie pokazywać opinie od ludzi, którzy już z tego skorzystali. Jeżeli to jest nowy produkt, no to powinniśmy mieć taką grupę testową osób, które najpierw przychodzą, testują, czyli na przykład, nie wiem, załóżmy, że mamy zajęcia dla maluszków w jakimś tam mieście, muzyczne, jakiekolwiek, no to zapraszamy pierwszą grupę mam, piętnaście osób za darmo, pokazujemy im ten produkt, robimy zdjęcia, nagrywamy krótkie wideo, później zbieramy od nich opinie i pod postem reklamowym możemy te opinie zamieścić, możemy poprosić o komentarze, możemy poprosić o zdjęcia, o filmy. I w tym okresie trwania promocji bardzo ważny jest ten social proof, ten społeczny dowód słuszności. Kto to kupuje? Czy inni to kupują? Czy są zadowoleni? Jeżeli tak, to kto? Czy są podobni do mnie? Czy mają podobne problemy? To są te pytania. I najważniejszy okres, ostatnie dwa tygodnie, ostatni tydzień. Gdy sprzedawałem swój pierwszy kurs online dla branży edukacyjnej, to pierwsze cztery tygodnie sprzedaży, a ostatnie cztery godziny sprzedaży to była ta sama sprzedaż. Ostatnie cztery godziny wygasania kodu rabatowego to była ta sama sprzedaż, co przez ostatnie cztery tygodnie. Jak sprzedawałem kurs od dietetyka, to ostatnie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych sprzedaży wpadło w ostatnie dwadzieścia cztery godziny czy czterdzieści osiem godzin. Ludzie wtedy wiedzą, ja mam teraz to kupić. I wtedy ten tak zwany last call musi być komunikowany wszędzie. Wszędzie, gdzie tylko możesz. Wtedy musimy zaspamować skrzynki.
I jest szansa, że zakończymy naprawdę bardzo dobrą sprzedażą. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia na kanale. Miłego dnia Ci życzę.